Już niedługo ujrzymy kolejne dzieło reżysera Legionu Samobójców. David Ayer stanie za kamerą produkcji Gotham City Sirens. Do tej pory niewiele było wiadomo o zbliżającej się produkcji. Teraz jednak być może poznaliśmy już tożsamość głównego złoczyńcy. A wszystko to przez post, który zamieścił na Twitterze sam Ayer. Postać na nim widoczna to Black Mask znany z komiksów DC Universe. Scenariusz do filmu przygotowywuje twórca Tomb Raider, a w jednej z głównych ról zobaczymy Margot Robbie oczywiście jako Harley Quinn. Miejmy nadzieję, że prace nad tą produkcją przebiegną bez większych problemów. W jednym z wywiadów współwłaściciel Pinewood Atlanta Studios pochwalił się, że to właśnie u niego powstaje najdroższa produkcja filmowa na świecie. Chodzi tutaj o najnowszą część Avengers, której budżet wyniósł okrągły $1 miliard. Z powodu kontraktowych zapisów nie mógł podać tytułu wspomnianej produkcji, jednak to właśnie w tym studiu będą kręcone zdjęcia do kolejnej części Avengers, więc cały internet uznał, że to właśnie o tą produkcję chodzi. Do tej pory najdroższym filmem był Avatar, który kosztował aż 435 milionów dolarów. Studio Disneya planuje widowisko Tron, jednak nie będzie to kolejna część cyklu, a jego całkowity reboot. Wytwórnia ma już nawet propozycję aktora, który odegrałby główną rolę. Mowa tu o twórcy Jokera w Legionie Samobójców Jareda Leto. Szczegóły projektu nie są na razie znane, ponieważ jest on na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Fabuła ma być budowana na początkowej wersji scenariusza do trzeciej części Tronu, który nie został przeniesiony na duży ekran. Niewątpliwie Doctor Strange okazał się sporym sukcesem. Fani filmu, jak i całego kinowego uniwersum Marvela przekonani są więc, że druga część z pewnością powstanie. Nie zadają już pytań o to, czy i kiedy ujrzy ona światło dzienne, tylko kto pojawi się w filmie. Jeden z bohaterów, który szczególnie ich interesuje, jest Brother Voodoo. Zapytany o niego twórca oryginału zarówno nie zaprzeczył, jak i nie potwierdził informacji o pojawieniu się tego właśnie bohatera. Bez względu na to, kto pojawi się w kolejnej części filmu, jak najbardziej będę jej wyczekiwał. Entertainment Weekly zaprezentował zdjęcia z nowej produkcji Marvela Thor Ragnarok. Produkcja trafi do polskich kin 25 października. Thor jest więźniem w dalekim zakątku wszechświata i co gorsza został pozbawiony swojego magicznego młota. Zanim jednak bohater wydostanie się z więzienia i otrzyma szansę uratowania świata, będzie musiał stoczyć walkę w zawodach gladiatorów. Póki co film zapowiada się mega dobrze. Pozostaje nam tylko czekać zarówno na zwiastuny, jak i główną produkcję. Siódmy sezon Gry o Tron zbliża się wielkimi krokami. Tak więc zaczynają pojawiać się pierwsze plakaty i zwiastuny reklamujące serial. Szczegóły fabuły póki co nie są jeszcze znane. Plakat jednak sugeruje potężną konfrontację sił stojących po różnych stronach konfliktu i walki o tron. Denerys prawdopodobnie dotrze już do Westeros, a ludzie północy stoczą walkę z armią zza muru. Flagowy serial stacji HBO powróci na antenę 16 lipca. Czekacie? W poprzednim odcinku wspominałem o kolejnych czterech częściach Awatara z drugą, która miała pojawić się już w przyszłym roku. Jednak jak mogliśmy się spodziewać, James Cameron ogłosił, iż wbrew wcześniejszym zapowiedziom Avatar 2 nie trafi do kin w 2018 roku. To nie pierwszy raz, kiedy premiera filmu jest przekładana. Pierwotnie druga część cyklu miała trafić do kin w 2014 roku. Potem jednak została przeniesiona na 2016 rok. Myślę, że poczekamy jeszcze na nowego Awatara spokojnie do 2020 roku.
Moda na powroty starszych produkcji w przeróżnych formach trzyma się w najlepsze. Tym razem przyszła pora na Gladiatora. Ridley Scott planuje nakręcić jego kontynuację. Zapowiada już nawet, że w głównej roli chciałby ponownie ujrzeć Russella Crowe'a i ma związany z jego postacią świetny pomysł. Jak już zapewne część z was wie, po pewnych wydarzeniach w filmie ciężko będzie ujrzeć go ponownie całego i zdrowego. Jednak Scott zapewnia, że jest sposób na jego powrót. Stacja CBS oficjalnie wyraziła zgodę na produkcję serialu komediowego Young Sheldon. Do produkcji odcinka pilotowego udało się nawet pozyskać autora kinowej Księgi Dżungli. Będzie to oczywiście spin-off popularnego sitcomu Teoria Wielkiego Podrywu. Będzie opowiadał o przygodach dorastającego geniusza Sheldona Coopera zmuszonego do życia w przeciętnej teksańskiej rodzinie. W serialu będzie miał 9 lat i jak to w przypadku młodego geniusza będzie już uczęszczał do lokalnego liceum. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o ocenie i subskrypcji kanału. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku.
What are you made of? No resource on this earth is that.